Cześć, moi drodzy. dwudziestego trzeciego grudnia dzisiaj. Wiecie, wróciłem do domu z pracy. No znaczy, <laughs> nic nie robiłem, nie? Ale z racji tego, że dzisiaj jest dwudziesty trzeci, jutro jest dwudziesty czwarty, Wigilia Bożego Narodzenia. I e, w wielu polskich domach to jest święto. A w moim? To ja nawet nie wiem, nie? Bo to nie o to chodzi. Ja nie, nie zwracam uwagi na święta, wiecie. Ja lubię gdzieś wyjeżdżać, nie być w domu. Ale w tym roku jakoś jest inaczej. Pierwsza rzecz, że nie mam pieniędzy, bo inaczej bym był już na Aruba, tam na weselu mego przyjaciela, syna, ale nawet nigdzie nie jedziemy dziś w tym roku, bo mamy gości z Wietnamu. Ciotka wyjeżdża chyba jutro. No. Ale pomijając to wszystko, to ja i tak znoszę ten okres w tym roku trochę lepiej niż zwykle, <laughs> bo jest ciepło, nie mamy śniegu i w ogóle jest, nie uwierzycie, szesnaście stopni teraz, w tej chwili, a godzina jest jakaś dwudziesta, dziewiętnasta, dziewiętnasta, no. Jest ciepło, nie ma śniegu w mieście zupełnie, a w górach tyle, co kot napłakał. <laughs> I to trochę smutna wiadomość, no ale ja ostatnio niezbyt wiele jeżdżę na nartach, no. Także mnie to też nie rusza. Śmiało mógłbym się wyprowadzić gdzieś w cieplejsze kraje i na nartach wodnych spróbować jeszcze raz. Kiedyś mi się nie udało. <laughs> Stare dzieje. No. Trzymajcie się, moi drodzy. Idę do domu, bo trzeba trochę pomieszkać, no nie?